No to znalazłem się na szlaku do Stobnicy. Jestem w Obornikach. No i w sumie stąd zaczyna wycieczkę taką prawdziwą. Szlak do Stobnicy po starym nasypie wąskotorówki. Fajna trasa. O, zatrzymamy się tu. Sprawdzimy tarczę, bo coś ociera. Czyli normalnej kolei, nie wąskotorówki. Stacja Słonawy. No i w końcu chwila spokoju, zostałem sam. Pan całej wycieczki. Idę zobaczyć most kolejowy, stary, nieprzejezdny już. I podskoczę do zamku. Zobaczę, jak on wygląda, jeszcze tam nie byłem. No i przemyśleć. No i przemyśleć muszę cały, cały wyjazd urlopowy. Skonfigurować rower. Pomyśleć nad, nad tym, co spakować. Nad ustawieniami, co jeszcze w rowerze wyremontować. Fajnie. Będę chciał przejechać nad Bałtykiem od niemieckiej granicy do rosyjskiej i wrócić i wróci, i wrócić przy Wiśle do Bydgoszczy. A z Bydgoszczy to już pewnie pociągiem. Zobaczymy. Ciekawy jestem, jak to wszystko się uda. Jak to wyjdzie, jaka będzie pogoda.
Na YouTubie chyba obejrzałem wszystkie możliwe filmy i relacje. Hmm. Będzie fajnie. W zeszłym roku byłem, ale grupowo. A teraz w tym roku pojadę sobie sam. Nie wiem, czy dojadę na Hel, czy skrócę sobie dziesiątką na Puck. A zobaczymy od czasu, ile czasu będę miał. Chciałbym się zmieścić w dwóch tygodniach, ale czy to będzie łatwo, czy trudno? Muszę się rozjeździć trochę. No dobra, to jedziemy na most. Pozostałość nasypu kolejowego. Stary most kolejowy. Trochę korci tam wejść, ale nie będę ryzykował. Hmm. No nic, jedziemy do zamku. A teraz szuterkiem, jak to Przemysław mówi, YouTube'owy, prosto do zamku. Zobaczymy, co oni tam zrobili. O, to chyba najlepsze ujęcie będzie z przeciwnej strony. Hmm. Zagrodzone. Nasypany wał. I miejsce poboru biletów. Pieniędzy za bilety. O, udało mi się to nagrać, bo już ktoś sobie tutaj chyba w tym najlepszym miejscu położył taką platformę. Jadę dalej zobaczyć. A tak wygląda wieża. Chyba ta główna nawet. No i niestety, całą wycieczkę popsuło. Nie wiem, czy to ściek, czy to woda bagienna. Pachnie brzydko. Myślałem, że przejadę zamek dookoła, a tu klapa. A tu hodowla danieli. Ale ładnie wyszły.
Cisza.
Oj, mała chwila w Maniewie na przystanku autobusowym. A wysiadło mi kolano. Do domu jeszcze z piętnaście kilometrów. Przy dwadzieścia. A jest piętnaście. Ale jakoś powoli się doczłapię. A jest świetnie, super. Przejechane mam już ponad pięćdziesiąt kilometrów. Zobaczymy, jak tam będzie dalej. Fajnie. Droga Maniewska. Zaraz mi bateria zdechnie. Wrąbałem się pod zakaz. Mam nadzieję, że żadnego patrolu nie spotkam. Jestem niby na poligonie. Hmm. Ale przecież będę jechał tylko drogą. Cisza i spokój. Czołgów nie widać. Piechota nie atakuje. Cisza. Nie też, że jeszcze takich żuków nie widziałem. No to w tej pozycji, kurde. Ale są śliczne. Hmm. No ale tu na środku pasa chłopaki i dziewczyny. Musimy stąd zmykać. Dokończcie sobie tutaj. Mam nadzieję, że was mrówki nie oblecą. No to miłego. Pa, pa. Jedziemy tu.
No i prawie już jak w domu. Stawek Młyński w Poznaniu. Chwila, moment i na miejscu. No i w domu.